Karol Bedorf gościem Boxing News, witaj.
Dzień dobry, cześć.
Walka wieczoru na kolejnej gali K S W. Duże wyzwanie, większe napięcie, czy standardowo podchodzisz do tego pojedynku?
No nie, standardowo, każda jedna walka jest wyzwaniem i standardowo podchodzę do tego.
Gala w Szczecinie, czegoś więcej kibice mogą się po tobie spodziewać? Coś specjalnego szykujesz na swojego przeciwnika? Oceń go, powiedz coś o nim, co o nim wiesz, widziałeś jakieś jego pojedynki?
Tak, widziałem jego pojedynki, szykujemy na niego taktykę, natomiast no, tutaj mogę wam tylko powiedzieć, że to ja będę dykta- dyktował warunki tej walki.
Powiedz, przed momentem była ogłoszona walka choćby Pudziana z Nastulą. Co ty o tym sądzisz i powiedz, kto dla ciebie jest faworytem, bo ciekawy pojedynek się szykuje, a z jednym z tych panów już miałeś okazję się skonfrontować.
Uważam, że pojedynek tutaj stałem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie ma dla mnie ani wygranego, ani przegranego. Oboje panowie są doskonałymi sportowcami. Paweł Nastula jest oczywiście wielkim sportowcem, mistrzem olimpijskim, który, który dużo w życiu osiągnął. No pytanie, czy, czy, czy on chce to robić dalej, czy chce dalej walczyć. Myślę, że warto czasami ze sceny zejść niepokonanym jako, jako mistrz olimpijski, natomiast absolutnie nie skreślam go w tym pojedynku. Co do Mariusza, no też jest wielkim sportowcem, no też osiągnął wiele, to jest mistrzem świata w, w kategorii strongmanów, no jest na pewno najsilniejszym człowiekiem na ziemi, ale także ewoluuje, no trenuje dużo pod okiem Piotra Jeleniewskiego, wspaniałego trenera, także obydwoje panowie są, obydwaj panowie są na pewno, no jest to ciekawe zestawienie.
W wadze cie-, w wadze ciężkiej to ty jesteś numerem jeden, pas K S W należy do ciebie.
Chciałbym, chciałbym zobaczyć, o tak.
Mówię tutaj oczywiście o K S W, tak? Em, powiedz, czy wydaje ci się, że to będzie jakiś eliminator może do walki z tobą? Bo pewnie Paweł by chciał się jeszcze raz z tobą spotkać, bo ta porażka była dość dotkliwa. No a Pudzian mierzy wysoko, no i powoli buduje się, że tak powiem, w tej drabince M M A.
Tak, wydaje mi się, że jest to eliminator.
Czyli możemy spodziewać się kolejnej walki z Bedorfem, tak?
Jeżeli będzie taka wola organizatorów i zawodników, no to proszę bardzo.
A tak patrząc przez perspektywę tego, że walczyłeś z Nastulą, myślisz, że jeśli Pudzian wygrałby z Nastkiem, to on będzie dla ciebie łatwym rywa-, łatwiejszym rywalem niż Paweł, czy, czy wprost przeciwnie?
Nie no, jeden i drugi jest dobrym przeciwnikiem. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt stawiam w tym pojedynku. Jeden i drugi jest wymagającym przeciwnikiem, no bo i tu siła, i tu doświadczenie, i to, no to wszystko się składa. To i Mariusz Pudzianowski, i Paweł Nastula są świetnymi zawodnikami, a ich walka pokaże, na jakim miejscu są w, w rankingu M M A, nie polskim, tylko w rankingu M M A Federacji K S W.
W Stanach jest takie powiedzenie, że ktoś komuś próbuje ukraść show, to znaczy dać lepszą walkę niż na przykład walka wieczoru. Nie boisz się, że Materla tym jakimś wejściem w ostatnim, e, momencie ukradnie ten show i ludzie więcej będą mówili o nim niż o tobie?
Ale ja tutaj nie podchodzę w ten sposób, że chciałbym, żeby o mnie mówili więcej, czy, czy o Michale więcej. No nie, no każdy z nas jest sportowcem, podchodzimy do tego na sportowo i tu nie ma znaczenia chyba, kto walczy pierwszy, kto walczy drugi, e, czy nie mają znaczenia jakby pozycje w tych walkach. No to, to każdy, każdy daje świetną walkę, czasami pierwsza walka z rozkładówki jest oceniana jako walka wieczoru i dostają bonusy, także Tak to działa. A czy walka jest pierwsza, czy ostatnia, to, to nie mi to oceniać, ja tego nie, nie dogaduję, to dogaduje mój menadżer i, i on jest za, za to gdzieś tam odpowiedzialny na koniec dnia.
Czego ma się twój rywal spodziewać po tobie w pojedynku, który będziemy mieli okazję oglądać?
Przekrojowości.
Dobra, i czego ci życzyć przed walką?
Spokoju?
To tego ci życzę i dziękuję za wywiad.
Dziękuję.